Hej, hej, hej! Przed Wami recenzja obsesyjnej książki z obsesyjnymi bohaterami. <laughs> Jest to tytuł Mój były S. E. Lynes i książkę mam do recenzji od cudownego wydawnictwa Filia Mroczna Strona. Premiera 12 lipiec 2023. Cudowna, cudowna i że ona mi przeszła koło oka, to ja nie wiem do tej pory, jak to się stanęło. <laughs> Odpowiedziałam tak, jak powiedziało moje dziecko. Niepoprawnie, ale zawsze śmiesznie. <laughs> Słuchajcie, ja naprawdę całym sercem chciałabym móc pisać tak, jak ta autorka. Jen, jaka ja bym była szczęśliwa. Słuchajcie, naprawdę tutaj z każdym szczegółem umieć oddawać tak mocno emocje postaci i jednocześnie zachowywać ich wewnętrzną anonimowość, to nie każdemu, powiem Wam, że to wychodzi. Nie każdy to potrafi. Tutaj w tej książce nic nie jest oczywiste, bo im dalej zmierzamy z fabułą, tym bardziej i dłużej zastanawiamy się, kto tu jest winny i w czym zawinił. Wiecie, niby główną postacią jest tu mężczyzna, jednak jego była dziewczyna również jest tu warta uwagi. Związek obu postaci no nie był idealny, ale powody ich niedoskonałości dopiero poznamy dużo później. Wiemy, że obecnie nie są razem. No i nie widziałam, żeby którykolwiek z nich, nie wiem, zachowywał się zwyczajnie czy też normalnie. Kiedy po jakimś czasie natrafiają na siebie, widzimy, no, jak bardzo dziwnie się zachowują. Ona zapewnia go, że spaceruje z dzieckiem przyjaciółki, a on coraz bardziej układa sobie w głowie wiek tego dziecka, który sugeruje, że no, mógłby być jego ojcem. Znając jej perspektywę, obarcza go winą za każde dziwne zachowanie, za przeszłość i wytyczne, przez które miał związek tylko z nią, a tak naprawdę nie z innymi kobietami. No, <laughs> bardzo, bardzo to było dziwne, bo on chciał ucieszyć nie tylko jedną postać kobiecą, ale i więcej i to jej się nie podobało. Ale każdy uznaje to za plus lub za minus, w zależności jaką perspektywę obejmiemy. Podaje nam tutaj nieco danych tych osób i ponownie widzimy no, jego jako tego złego. Wracając do jego perspektywy, widzimy, jak mu jest źle i jak bardzo on tęskni za tym, co było. Najbardziej w głowie ma postać dziecka, czyli tak naprawdę wszystkiego, czego całe życie pragnął, a czego ona w ogóle nie chciała mu dać. I tutaj z powodu rozpadu ich związku podaje własne, które, no, powiem Wam, że czarne światło rzucają na jej osobę. <laughs> W ten sposób autorka sprytnie manipuluje naszymi osądami, które, no, nie pozwalają nam też przerywać czytania. Wiecie, tu piłeczka winności wciąż jest odbijana. No, co się więcej dowiaduje z tej czy z tej strony, to tak naprawdę nie wiem, kto tu jest szczery. Uczucia niby między nimi są, jakieś tam są. Później dochodzi też gra na emocjach, duże wyrzuty sumienia, których mogliśmy w sumie się spodziewać, ale może akurat nie przy tej scenie. Przygody, których też mogliśmy się spodziewać, ale nie akurat tutaj, tak? Nie w tym miejscu. W ogóle coś innego, naprawdę. To, co się tu dzieje, jest mega ciekawe. W tle też pojawiają się inne osoby, które Wiecie, one niemal nakazują postępować we właściwy sposób, taki, który powinni, czyli taki, jaki oni uważają. <laughs> Dokładają nam nowych argumentów i tak naprawdę ciągle nie wiemy, kto tu jest z nami szczery, a osób tych trzecich tym bardziej nie jesteśmy pewni, bo oni sami nam tego nie opowiadają, więc nie wiemy, czy są z nami szczerzy, czy po prostu powiedzieli to tylko dlatego, że chcieli tak powiedzieć, bo uważają, że zawsze mają rację. I w ten sposób tak naprawdę tracimy zaufanie do wszystkich tych postaci, ale sytuacje później ponownie ukazują, że no ktoś tu jednak robi nas w balona. <laughs> Także świetna historia, która pokazała, że są osoby, które no, lubią też sterować innymi, tak? I powiem Wam, że to czasami bywa dużo ważniejsze od miłości, bo niektórzy pragną takiej kontroli, muszą mieć wszystko tak jakby im bardziej czują się winni, im bardziej powodują u innych, że oni czują się winni, tym bardziej są szczęśliwsi. <laughs> Świetna zależność, nie ma co. Im bardziej mnie dobijacie, tym bardziej mi się to podoba. <laughs> Ale wiecie co? Bo wtedy w głowie tej osoby, im bardziej ty dobijasz mnie, tym bardziej ty jesteś winny, a to mnie uszczęśliwia. Ciężko to o tym powiedzieć, <laughs> ale powiem Wam, że kiedy zaczniecie w to wchodzić, to Was tak mocno wkręci, że po prostu zastanawiacie się, czy któraś z tych osób jest normalna, czy im więcej tajemnic posiadają, tym jest do nich na plus, czy tak naprawdę im bardziej ktoś tu jest szczery, jest coraz gorszą osobą, bo oni zwierzając sam się ze swoich problemów, to nie do wszystkich to są problemy. Do niektórych to jest czysty absurd, a do jeszcze innych to po prostu będą tak błahe sprawy, że nie warto się nimi zajmować, a do niektórych to jest kwestia życia i śmierci. Więc wiecie, im więcej osób, tym więcej jest tutaj i bardziej zagmatwane. Ale no, warta książka uwagi. Mega się w nią wkręciłam, bardzo, bardzo mi się podobała. Wszystkie książki autorki po prostu muszę przeczytać, bo ja tego nie przeżyję. A jeszcze życzę sobie, żebym kiedykolwiek mogła chociaż w połowie pisać tak dobrze, jak ona. Naprawdę, cudowne pióro, cudowny styl, mega napięcie. Bardzo, bardzo polecam. I żegnam się z Wami. Do usłyszenia. Pa, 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 pa.